Polska pękła na pół. Wyniki wyborów zszokowały wszystkich, ale jeden głos przebija się dziś ponad inne. Głos kobiety, która przez lata milczała. Kasia Tusk, blogerka, matka, ale przede wszystkim córka obecnego premiera, zabiera głos w sposób, jakiego jeszcze nigdy nie słyszeliśmy. Jej komentarz po I turze wyborów prezydenckich to nie tylko reakcja, to krzyk. Krzyk przerażenia, rozczarowania, ale też desperacka próba obudzenia milionów Polek. W jej słowach słychać nie tylko gniew, ale też głęboką troskę o przyszłość. Nie polityczną, ale ludzką, o życie naszych córek, o prawa kobiet, o to, czy Polska będzie krajem, w którym kobieta będzie mogła decydować o sobie. Czy wrócimy do czasów, w których mężczyźni będą mówić kobietom, jak mają żyć. Kasia Tusk zadaje pytania, których wielu się boi, a odpowiedzi są niewygodne i bardzo, bardzo bolesne. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie polubić tego wideo i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić najnowszych treści. Nie zapomnijcie też nacisnąć ikony dzwonka, aby jako pierwsi otrzymywać powiadomienia o nowych wideo. Zaczynajmy. 18 maja 2025 roku odbyła się i tura wyborów prezydenckich. Startowali kandydaci z całego politycznego spektrum, od Rafała Trzaskowskiego po Macieja Maciaka, łącznie 13 osób. Emocje były ogromne, kampanie pełne skrajności, a społeczeństwo głęboko podzielone. Wyniki? Rafał Trzaskowski 31,36%, Karol Nawrocki 29,54%, Sławomir Mentzen 14,81%, Grzegorz Braun 6,34%, Szymon Hołownia 4,99%, Adrian Zandberg 4,86%, Magdalena Biejat 4,23%, Reszta poniżej 2%. To oznacza jedno. 1 czerwca odbędzie się druga tura wyborów prezydenckich, w której zmierzą się Trzaskowski i Nawrocki. Ale to nie ten fakt poruszył Kasię Tusk najbardziej. To, co naprawdę wstrząsnęło córką premiera, to **reakcja kobiet. A właściwie ich głosy. Głosy oddane na kandydatów, którzy, jej zdaniem, otwarcie i konsekwentnie opowiadają się za ograniczeniem praw kobiet. Na Instagramie Kasia napisała: „Ciężko patrzy się na wyniki skrajnej prawicy w ten powyborczy poniedziałek. Zastanawiam się, jak my, kobiety, powinnyśmy ze sobą rozmawiać o polityce. Dlaczego tak wiele z nas głosuje na osoby, które otwarcie żądają ograniczenia nam praw? Co was przekonało?” To nie była polityczna analiza. To był osobisty apel, pełen bólu i niezrozumienia.
Kasia nie mogła zrozumieć, jak to możliwe, że w 2025 roku, po strajkach kobiet, po protestach, po wszystkim, co się wydarzyło w ostatnich latach, kobiety oddają swoje głosy na tych, którzy chcą je uciszyć. W odpowiedzi na jej post dziesiątki, setki kobiet zaczęły pisać do niej wiadomości prywatne. Historie matek, córek, przyjaciółek. I właśnie te wiadomości Kasia zaczęła udostępniać, bo są głosem tych, których nikt nie słucha. Jedna z kobiet napisała: Mój syn w tym roku zdaje maturę. Czerpie wiedzę wyłącznie z TikToka. Nie zna historii, nie rozumie programów kandydatów. Głosowałby na skrajną prawicę, bo to cool, bo tak mówi jego ulubiony influencer. Inna. Mam wrażenie, że żyję w informacyjnej bańce. Wszyscy wokół mnie myślą podobnie. Ciężko mi usłyszeć inne głosy. Jeszcze trudniej zrozumieć, że ktoś naprawdę uważa, że kobiety nie powinny mieć takich samych praw jak mężczyźni. Kasia Tusk nie oceniała, nie atakowała, ale zadawała pytania, których nikt nie chce zadawać. W kolejnym wpisie poszła o krok dalej. Zwróciła się bezpośrednio do kobiet i do rodziców. Mam pytanie do kobiet, które, tak jak ja, są przerażone tym, jaką przyszłość zbudowaliby nam mężczyźni, którzy marzą o powrocie do średniowiecza. Jak rozmawiałybyście z przyjaciółką, która głosuje na skrajną prawicę? Czy próbowałybyście przekonać ją do swoich racji? Wiem, jakie to czasem trudne. I zakończyła mocnym apelem. Drodzy rodzice, to wy kształtujecie dziś następne pokolenie obywateli. Nasze dzieci rozumieją i chcą rozumieć więcej, niż nam się wydaje. Kasia Tusk nie jest polityczką, nie ubiega się o głosy, ale jej słowa trafiły mocniej niż niejedna kampania wyborcza, bo były szczere, bo płynęły z serca, bo dotyczyły każdej i każdego z nas. 1 czerwca to nie tylko dzień wyborów, to moment prawdy. Moment, w którym zdecydujemy, czy Polska pójdzie drogą wolności, czy drogą opresji. Nie chodzi tu o partie, nie chodzi o ideologię. Chodzi o to, czy nasze córki będą miały prawo do wyboru, czy będą mogły być sobą. Czy jesteśmy gotowi zaryzykować ich przyszłość dla politycznych haseł? Zostaw komentarz. Podziel się tym filmem, zanim będzie za późno.
Nie zapomnij zasubskrybować.